Słuchajcie, kochani widzowie, powiedziałabym wam coś tam więcej, ale tak, policję mi przysłaliście. No to cóż, kończę live'a, nie? Policja dzwoni. Nie podobało się wam, żałuję. W takiej sytuacji. Dobranoc i widzimy się dopiero za tydzień, nie? Ja teraz muszę wyłączyć live'a i uciekać z domu. Także żegnam. Policja dzwoni domofonem.
Masz już te buty ubrane? To bierz ten telefon i wypierdalaj z tego domu.
Spoko luz. A ja sobie teraz idę na papieroska.
That's the sound of the police.